Siemaneczko widzowie, jestem K@certy, a dziś jesteśmy na serii yy, na wsi. Yy, dziś widzowie będzie taki luźniejszy odcinek, ponieważ nie ma z nami młodego. <laughs> Także troszkę luźniejszy będzie. No a dziś lecimy sobie z... O pieruna. Z taką oreczką. Mam taki tutaj pług trójeczkę. Yy, widzowie, mamy teraz dziesięć tysięcy mniej, ponieważ postanowiłem, że zakupię turbo do sześćdziesiątki. Wcześniej miała pięćdziesiąt dwa konie, ale mówię, a co za dziesięć tysięcy, bo akurat był wystawiony, nie wiem, gdzieś tam było i taniej, i teraz ma siedemdziesiąt dwa konie aż. No co no się zmieniło? Naklejeczki turbo, tłumnik i że ma siedemdziesiąt dwa konie, no. A tak to nic poza tym. Na dziś lecimy w oreczkę. Sobie na spokojnie da radę, bo wcześniej tak ledwo, ledwo dawała radę z tym pługiem. <clears throat> Znaczy, w sumie dopiero sezon ją mam takim po remoncie, wiecie. <clears throat> I widzowie, yy, ja miałem czas, to sobie pozmieniałem teksturki, jak widzicie. Yy, zrobiłem sobie teksturkę talerzówki. Co to jeszcze? Ścierniska sobie zrobiłem, słomy. No, teksturki sobie ogólnie porobiłem, tam czegoś tam jeszcze i rdzy. I dużo lepiej to teraz wygląda. O, czekajcie, bo tu muszę... O, dobra. I dużo lepiej <clears throat> po prostu to teraz wygląda. Także no, w tamtym odcinku tu żeśmy z młodym sobie talerzowali, no dziś go nie ma. Ale ładnie idzie. Muszę sobie też jeszcze, widzowie, orki zmienić teksturkę. Oczywiście widzowie zachęcam do subskrybowania kanału, ponieważ chcę dobić do końca lutego mm, pięćset subskrypcji. Może się uda, może nie. Nie wiem, brakuje chyba sto czterdzieści sześć dokładnie w chwili nagrywania, bo wy to dostajecie albo w sobotę, albo w niedzielę. Jeszcze nie wiem.
Kurde, wowies. Ale dobra, nic na szczęście. A nie, jednak się wygniótł lekko. No, no i no, no wydatków troszkę było na ten, jakby wiecie, no, dopingowanie. <clears throat> Dołożenie tych koni. <clears throat> Tu już jest naszykowany ciągnik z presą, ale my dziś się zajmiemy oreczką tutaj. W następnym odcinku, jak będzie młody, to se popresujemy. I może żniwa jeszcze zrobimy. <clears throat> Widzowie, niestety na razie nie możecie chyba wbić na Discorda, bo coś się zepsuło. Także na razie będziemy, widzowie, bez Discorda po prostu. Jakby grać, wiecie. Że nie można dołączać ani na Discorda na razie, no. Problemy techniczne. O, Jezus Maria. <clears throat> Ale dosyć fajny jest ten pług Kvernelanda. Bo on i fajną szerokość ma. I dosyć, patrzcie, jak fajnie przewraca tą glebę. Mocno bardzo. Pod tą sześćdziesiątkę, mua, ideolo. <clears throat> Już chcę se, no. Nie, może coś w tym kultywatorze pogrze-, pogrzebie, no. Albo zmienimy kultywator. Bo taka teksturka to trochę tak nie bardzo. O Jezus Maria. Kurde, haszcze. Chyba wy nic teraz nie widzieliście. Bo chyba było tak za kamerkę mi tu. Dobra, ogień. Nie wiem, młody gdzieś tam. Nie, że pojechał, tylko on chyba w szkole jest i gdzieś pojechał, nie wiem. Gdzieś tam mówił, że poszedł. Czy tam do kolegów, nie wiem. Gdzieś mówił, że idzie. Ja nawet mówię, no dobra, idź. Nawet nie patrzyłem, to nie wiem. Ale gdzieś poszedł po prostu i tyle. Ale w następnym odcinku raczej młody będzie. Kurde, tu młody mi tu podtalerzował mocno.
Teraz się tu nie da. Trzeba będzie tutaj chaszcze chyba wyciąć wszystko i, i nie będzie problemu. Dobra, tu jest git. Wiecie co, ja sobie do tego drzewa tu zrobię i wtedy będę w poprzeczną stronę jeździć. Ale katowanie. Patrzcie, jak się kopci z komina. Siuntka nie daje rady. Bo się tu kopie, widzowie, tu są w ogóle też tu, na tym polu są troszkę podmokłe tereny, bo wiecie, tu był ugór, no to wiecie, tu gdzieś popadało, to to no tak no, tu było ogólnie tak, to jest dobra ziemia, żyzna, na tym ugorze tu. Także mówię, a po co to będzie stać? <clears throat> Uprawię to, nie będzie to tak stać i ładnie wyszło. No, dokończyłem sobie żniwka poza odcineczkiem. To raczej w następnym odcinku przyjadą krowy, bo dzisiaj do mnie nikt nie dzwonił. Także no raczej jutro przyjadą krowy nasze. <clears throat> Ale ładnie. Ładna siuntka. Teraz widzowie będę się starał iść w te pola. Posiewnik mam dobry. Pług może trochę większy. Co to jeszcze? Kultywator bym może zmienił. Talerzówkę może. Ciągnik. I tyle. I w pola. No trochę to jest dużo. Ale no wiecie, no. No będę się starał teraz już te maszynki zamieniać, jak będą pieniądze. Jak będą tylko pieniądze, to już od razu inwestuję. <clears throat> Małą kosiarkę mam. Przetrząsarkę jeszcze git. Zgrabiarka też git, bo tu dosyć wielka, stara, ale wielka. Ale kosiarka, no...
Już tak mniej git, no bo patrzcie, jak ona wygląda, tu wam przyjdę. No tak, taka, taka, no wiecie, przydałaby się większa. Może z nowym ciągnikiem? Nie wiem. O, Jesus Maria. Chaszcze mi tu do gęby wlatuje. Ogólnie, no, sobie też troszkę graficzkę inną dałem. Taka lepsza jak dla mnie. Tu trzeba coś z tym podjazdem chyba zrobić. I tak widzowie, nie wiem, myślę nad ciągnikiem z turem, no bo wiecie, no. Tur by się przydał, no. Tu może bym w belki, rolki później, no ale wiecie, tur to tu gdzieś załadować. Bo ja nie mam czym obornika załadować, bo w tamtym roku cyklop był, to się rozleciał. Bo coś tam paski ścieliły, później ten chwytak poszedł, to widzowie. Ja się sam żem zdziwił, że to się tak rozwaliło mocno. I no i teraz nie mam czym oborniku ładować. Także no, trzeba by tura kupić albo cyklopa podziękuję. To chyba tylko tura. Chyba że od kogoś pożyczymy ciągnik z turem. Nie wiem. Nie wiem, na razie i tak nie mam krów, więc dopiero chyba pod kukurydzę, jak będziemy gdzieś gnój dawać. Bo to na wiosnę się dopiero pewnie natworzy. Ale jak sobie zrobimy, nie wiem, nie w następnym, tylko jeszcze w następnym odcinku sianokostki, no to wtedy sobie będziemy już mieli wszystko naszykowane do T M R-u. Także będzie już fajnie, bo od razu krówkom dam świeżego T M R U, żeby sobie zjadły, a nie sianka aby albo czegoś tam. Tylko od razu z grubej rury. Mocne jedzonko. Turbo. Turbo żarcie. Turbo T M M U. Będę się starał to kurde te zegajniki usunąć. Trochę może ten i może ten, bo skały to ja nie przesunę raczej. To tam już skała to niech tam będzie. Nie wiem skąd ona się tam w ogóle wzięła nawet.
Ja ogólnie tu widzowie od niedawna jestem, bo ja... Znaczy no, kupiłem te gospodarstwo. Kiedyś mieszkałem na takim starszym dużo, co szopa się już jedna prawie zawalała. To mówię, lekko odremontuję i sprzedam. Sprzedałem, trochę dołożyłem. Kupiłem taką, ale była bez tej obory. Ona była gdzieś tak, widzowie, ta gospa dotąd? Chyba na równo z tym garażem. I tego tu w ogóle nie było. I ja to rozbudowałem przez te trzy lata chyba. No bo trzy lata tu jestem. Na tej gospie już. Także no trochę tu rozbudowałem. Nie ukrywam, że nie. Troszkę wolno jedzie ta sześćdziesiątka do tyłu. I łogień. Jezus Maryja! O pieruna, ale walłem. Czyli trzeba, zmieszczę się? Zmieszczę. To była czwóra. I trója znowu. <clears throat> O Jezus Maryja. Dobra widzowie, będzie tu troszkę bruzda. Ale muszę tak przeorać. Bo tu inaczej nie dam rady. <clears throat> Bo tam bym nie wjechał. Kawałek po buraczkach, szczęście, że nie nasze. Ale nie wiem, właśnie tak myślę widzowie, bo ja mam pomysł, żeby właśnie pójść w buraki. Tylko nie wiem, czy najpierw te maszyny inwestować. Napiszcie w komentarzu, czy mam inwestować najpierw w maszyny, a później wiecie, takie, że wiecie, nie, że nowe. Czy że mam zainwestować w takie maszyny, wiecie, że jak mam kultywator, to kupić lepszy kultywator. Czy że jak nie mam jakiejś maszyny, na przykład, no powiedzmy właśnie kombajnu do buraków, to czy mam kupić kombajn do buraków? Napiszcie co najpierw. Czy jakby poszerzać maszyny takie, czy nowe dawać? Bo ja nie wiem.
Nie wiem, czy to dobrze w ogóle powiedziałem. Mam na, chyba myślę, że na pałę. Ty drzewo tu będzie trzeba. <clears throat> Już będę właśnie... <clears throat> Może z młodym pojedziemy. Albo przywiozę sam krajzegę i se to potnę. O Jezus Maria. Trochę mnie kaszel męczy, ale musicie wytrzymać jakoś. Dobra, i teraz tu się przeptnę, znaczy nie przetnę, tylko właśnie od boczku pojadę. O, ale się nasypuje na trawę. O, bizonik tu na razie stoi, bo jeszcze mamy pszeniczkę do kosza. Geniusz. Jeszcze mamy pszeniczkę do koszenia i owiec będzie. O kurde, nie chcę mi. O, pal, dobra. O, hops. Zobaczmy, która minutka. Szesnasta, no zrobimy sobie dziś te pole. <clears throat> I ogień na tłoki. <clears throat> No ładnie idzie. Ten pług tak idealnie pasuje. Bo tak właśnie myślałem nad trójką obrotówką. Prawie był ciągle, no ale nie wiem tak. Za bardzo to ja nie wiem. Nie wiem. Napiszcie, co o tym sądzicie. O Jezus Maryjas. O pierona. O, wyjechała, dobra. Już myślałem, że się zakopała. <clears throat> Ale idzie. Ogień z komina. Ja wam tu mówiłem, że tu ogólnie na tej wsi są podmokłe tere- tereny trochę. Także mogą być ciekawe akcje. Z wyciąganiem maszyn. Pewnie też jakiś tu kombajnista przyjedzie na akcję kukurydzka. Nie wiem jaki, ale jakiś na pewno. <clears throat> Ale to idzie.
Ładnie dosyć to idzie. Pług to też dosyć nowy nabytek, można by powiedzieć. Piątka. Jadyma. Ale tu mi się ryje. Muszę tak kołami też skręcać, bo może być problem. O Jezus Maria. Oj, oj, oj. Ale mielą koła. Jak, jak to mieli, widzowie. Ale widzowie, gdyby ona nie miała napędu, nie, nie ma szans. Nie ma szans tu jechać. Ja się boję, co tu będzie na tej górce małej, na tym polu. Niby mała. Wiecie, na tamtym, co kosiliśmy. Niby mała. Tu też, tu nawet nie ma, można by powiedzieć, a ryje się jak nie wiem co. <clears throat> No może być różnie. Oddawaj. Nie kop się, tylko rusz. Dobra. Siup. Jezus Maria. Dobra. I jadyma. Mhm. Dawaj, nie poddawaj się. <laughs> Nie no, patrzcie, jak ona mi już zwalnia. No wam powiem. Tak se to idzie, czekajcie, bo muszę aby... Dobra. Ogień piątka.
<clears throat> Kilka przejazdów tu jeszcze. I będzie zaorane po męczarni. Czekajcie, widzowie. Dobra, jestem, widzowie. Zobaczmy sobie. O, dwudziesta druga minuta. Zaraz będziemy też kończyć odcinek, ale raczej tego pola nie skończymy. Tak myślę. Dobra, cyk. Skręcamy. Siup, siup, opuszczamy. O, tu chcę troszkę podorać. Ale tu ten młody chyba podjechał tak blisko. Będzie trzeba trawkę w niektórych miejscach <laughs> posiać. A jak będziemy, widzowie, mieli więcej pól, to te dwa się połączy. Tu gdzie teraz orzemy i tu gdzie owies. Ale na razie nie. Na razie styknie tyle, ile mamy. No. No, hamuj! Kurde. Auto akurat. A jak tak, to nigdy nie ma. A teraz akurat musiało wyjechać. Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. Na razie.